Witam Państwa. Z tej strony Agro Wymysłowo i dziś będę komentował dla Was Mistrzostwa Polski Widzów w D S J cztery. Jako pierwszy leci Agrociapek sześćdziesiąt dziewięć. Skok w okolicach punktu konstrukcyjnego sto dwadzieścia trzy metry. Nota sto sześć przecinek dziewięć. Kolejny zawodnik skoki narciarskie, który prawdopodobnie lubi oglądać skoki narciarskie, wyraża to jego nick. Krótszy skok od Agrociapka, pół metra przekroczone sto piętnaście, nota poniżej dziewięćdziesięciu punktów i jest za jego plecami. A teraz fan Ursusów, który prawdopodobnie lubi Ursusy, zobaczymy jak sobie poradzi. Ma ogromne problemy w powietrzu, zobaczymy gdzie wyląduje sto dziesięć metrów, najkrótszy skok jak na razie. W tej chwili widzimy czwartego zawodnika Ketzu, który pasjonuje się piłką nożną. Lot był bardzo pasywny, przez co skończyło się na sto trzynastym metrze i zajmuje w tej chwili trzecie miejsce, wyprzedzając jedynie fana Ursusów. Następnym zawodnikiem jest Ruterek, który wygrał ubiegły konkurs w Engelbergu. No i chyba skok na prowadzenie, choć bardzo niziutkie noty spowodowały, że nie będzie pierwszy, lecz drugi. W tym momencie widzimy kolejnego z klanu Agro, Agrokumple. No i skok w granicach stu dwudziestu metrów, choć pół metra zabrakło i jest drugi na ten moment. Do końca pierwszej serii pozostało sześć zawodników, pierwszym z nich to Mark zero. Fatalny skok sto pięć przecinek pięć metra, będzie na ostatnim miejscu, to jest pewne. Następnym zawodnikiem jest Ursus tysiąc sześćset czternaście T T, który jest najpopularniejszym subskrybentem na tym kanale. I bardzo ładny skok za punkt K sto dwadzieścia siedem metrów i nie ma wątpliwości, za będzie pierwszy. Zawodnik z numerem dziewięć Agro Wymysłowo, twórca kanału, zobaczymy jak się spisze. I też za punkt K sto dwadzieścia pięć metrów przekroczony i w tym momencie jest drugi. Do końca pierwszej serii pozostało trzech zawodników, najpierw Kielars z numerem dziesięć.
Dobrze skacze, ale upadek na sto dwudziestym piątym metrze i nie będzie wysokiego miejsca dla niego. Hubek kropka P L już na rozbiegu Wielkiej Krokwi. No i skok w okolicach punktu konstrukcyjnego dwa i pół metra zabrakło i jest czwarty. Suspingwin, ostatni zawodnik pierwszej serii Mistrzostw Polski na Wielkiej Krokwi, już zaraz się odbije i poleci. Poprawny skok sto dwadzieścia jeden metrów dający miejsce tuż za podium, więc może w drugiej jeszcze powalczyć. Po pierwszej serii prowadzi Ursus tysiąc sześćset czternaście T T z przewagą trzy i trzy dziesiąte punktu nad Agro Wymysłowo, a trzecie miejsce zajmuje Agrociapek sześćdziesiąt dziewięć, wyprzedzając Suspingwina o jedną dziesiątą punktu. Rozpoczynamy drugą serię, którą rozpoczyna Mark zero, który skoczył najsłabiej sto cztery i pół metra i skacze poprawnie sto dwadzieścia dwa metry, więc poprawił się. Teraz fan Ursusów, który był przedostatni po skoku na odległość sto dziesięć metrów. Nie dość, że nie wyprzedzi, to jeszcze skacze krócej niż w pierwszej serii o pół metra. Kielars, który zaliczył upadek po niezłym skoku, zajmuje dopiero dziesiąte miejsce po pierwszej serii. Chyba ten upadek wpłynął na jego skok, bo jest zdecydowanie krótszy i jest w tym momencie drugi. Ketzu dziewiąty skoczył zaledwie sto trzynaście metrów, miejmy nadzieję na poprawę w drugiej serii. I bardzo dobrze się poprawił, bo to skok najdłuższy sto dwadzieścia dziewięć i pół metra i z dużą przewagą wyprzedza lidera. Ósmy po pierwszej serii skoki narciarskie, skok pierwszy sto piętnaście i pół metra. A teraz całkowicie sobie nie poradził, zaledwie sto pięć i pół metra i zajmuje czwarte miejsce. Ruterek siódmy po pierwszej serii sto dziewiętnaście i pół metra. I też krótko sto trzynaście metrów, ale dzięki dużej przewadze z pierwszej serii będzie drugi. Agrokumple szósty po pierwszej serii, taka sama odległość jak Ruterek sto dziewiętnaście i pół metra.
I piękny skok pierwszy powyżej sto trzydziestego metra sto trzydzieści i pół i będzie pierwszy. Do końca zawodów pozostała piątka, pierwszy z nich Hubek kropka P L sto dwadzieścia dwa i pół metra w pierwszej serii. Walka o podium do ostatniego skoku będzie napięta. I taki sam skok sto trzydzieści i pół metra i wyprzedzi Agrokumple. Suspingwin traci do podium jedną dziesiątą punktu, więc może się wszystko zdarzyć. I zbyt krótko, żeby rywalizować o podium, bo wylądował na sto dwadzieścia pięć i pół metra i będzie trzeci. Zostało trzech Agrociapek sześćdziesiąt dziewięć teraz. I podobny skok jak Suspingwin, lecz spadnie za niego. Teraz Agro Wymysłowo czy obroni miejsce na podium. I mimo skoku na sto dwadzieścia siedem metrów wyprzedzi minimalnie o pół punktu. Czy Ursus tysiąc sześćset czternaście T T wytrzyma presję i zostanie mistrzem Polski na Wielkiej Krokwi w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Tak jest. Tak jest. Ursus tysiąc sześćset czternaście T T zostaje mistrzem Polski na Wielkiej Krokwi. Brawo. Podium uzupełnili Agro Wymysłowo i Hubek kropka P L. Dziękujemy Państwu za wielkie emocje i do zobaczenia na turnieju czterech skoczni. Żegnam się z Państwem.